Sławomir Mentzen ogłosił w sprawie swojego małżeństwa. Tuż przed wyborami takie słowa o żonie. Sławomir Mentzen w środku kampanii prezydenckiej zdecydował się na osobiste wyznanie. Padły mocne słowa o jego żonie, Agnieszce. Wybory prezydenckie 2025 najważniejsi kandydaci. Już 18 maja 2025 roku Polacy ruszą do urn, by wybrać nowego prezydenta. Emocje rosną, a kampania wchodzi w decydującą fazę. Wśród nazwisk najczęściej wymienianych jako możliwi następcy prezydenta Andrzeja Dudy są Karol Nawrocki, Rafał Trzaskowski, Szymon Hołownia oraz lider Konfederacji, Sławomir Mentzen. Jeszcze niedawno wydawało się, że Mentzen ma realną szansę wejść do drugiej tury. Jednak od jakiegoś czasu sondaże pokazują kilkuprocentowy spadek jego poparcia, przez co coraz mniej Polaków wierzy w jego realne szanse na wejście do drugiej tury i starcie z cieszącym się największym poparciem w sondażach Rafałem Trzaskowskim. Tymczasem na samym finiszu kampanii wyborczej Sławomir Mentzen zdecydował się na zaskakujący, bardzo osobisty wpis. Sławomir Mentzen szczerze opowiedział o swoim życiu prywatnym. W trakcie kampanii Mentzen zabrał głos nie tylko w sprawach politycznych, ale również prywatnych. W krótkim, ale szczerym komunikacie opublikowanym w mediach społecznościowych, przyznał, że jego zaangażowanie w walkę o fotel prezydenta ma realny wpływ na jego życie rodzinne. Przez kampanię od miesięcy w domu prawie mnie nie ma. Dlatego staramy się wykorzystać każdą chwilę, kiedy jestem w Toruniu. Polityk wspomniał o żonie Agnieszce, z którą wychowuje trójkę dzieci, Franciszka, Helenę i Alicję. Ich rodzinnym miastem jest Toruń, jednak jak sam przyznaje, w trakcie trwania kampanii, a zwłaszcza w ostatnich jej tygodniach niemal go tam nie ma. Sławomir Mentzen podzielił się smutną informacją. Polityk Konfederacji przyznał, że walka o fotel prezydenta odbija się na jego małżeństwie i relacjach z dziećmi. Mam bardzo dobrą i cierpliwą żonę, skoro tyle ze mną wytrzymała i z wyrozumiałością podchodzi do tego, że ciągle nie ma mnie w domu. Tak mówił o niej w 10. rocznicę ich ślubu.
Wpis Sławomira Mentzena szybko wywołał spore poruszenie w sieci. Trzeba docenić moją żonę, że tyle lat ze mną wytrzymała. Czasem może być ciężko. Choć polityk znany jest z twardych poglądów i ostrych wypowiedzi, tym razem odsłonił ludzką stronę. Wielu komentujących doceniło jego szczerość i otwartość.